Jak napisać książkę, która zabójczo się sprzeda? Cześć biziaki! Jeżeli interesujecie się pisaniem, to prawdopodobnie słyszeliście o takiej poradzie, żeby zwłaszcza na początku swojej kariery pisarskiej opierać swoje fabuły na czymś, co znacie. Po prostu pisać o czymś, co przeżyliście. A co jeżeli niektórzy za bardzo wzięli sobie tą poradę do serca? Dzisiaj porozmawiamy o autorach kryminałów i thrillerów, którzy zostali mordercami, a potem swoje zbrodnie opisali w swoich powieściach. Richard Klinkhammer był już poczytnym pisarzem, kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zaginęła jego żona. Rok później autor poszedł do swojego ówczesnego wydawcy z rękopisem, dosyć makabrycznym i mrocznym, który wydawca odrzucił. Książka, której nie jestem w stanie nazwy wymówić, ale tłumaczy się mniej więcej na środa, dzień mięsa mielonego, co jest powiązane z tym, że podobno w Holandii w środę właśnie jada się kotlety z mięsa mielonego, przedstawiała siedem sposobów na pozbycie się swojego współmałżonka. Czyli rok wcześniej zaginęła jego żona i nie mogą jej znaleźć, a on teraz pisze książkę o tym, jak zabić żonę. Osobiście sama nie czytałam tej książki i nie zamierzam jej czytać, ponieważ nie chcę wspierać tego typu autorów, ale opinie w internecie na temat opisów, które są w tej książce, są naprawdę bardzo mocne. Podobno te opisy są strasznie makabryczne i dosłownie padają sformułowania na zasadzie, jakby wiedział, o czym pisał. Ale wy musicie wiedzieć, że policja od początku podejrzewała autora o zaginięcie swojej żony. Co więcej, jego domostwo i podwórko było przeszukiwane. Nie tylko psy pomagały, ale też specjalistyczne maszyny, na których się nie znam, które sprawdzały teren. Niczego nie znaleziono, przynajmniej przez jakiś czas, ponieważ później autor sprzedał i dom, i działkę, na której był dom, i się wyprowadził. Jego żonę znaleziono aż dziewięć lat później, w dwutysięcznym roku, kiedy nowi właściciele domu uznali, że chcą przebudować ogród i zaczęli taki remont. I znaleziono jej zwłoki w szopie. Oficjalna wersja wygląda w ten sposób. Richard, który był alkoholikiem i bardzo często bił żonę, wpadł w szał, w prawdziwy amok alkoholowy i pobił ją ze skutkiem śmiertelnym. Potem wykopał dziurę właśnie w szopie Umieścił tam zwłoki swojej żony, zalał je betonem, a potem na tym już wyschniętym betonie umieścił kompostownik. Dzięki temu psy nie mogły wyczuć smrodu ciała, ponieważ ten kompost je zagłuszył. A potem, co według mnie jest najbardziej makabryczne i bolesne, w swoich kolejnych powieściach umieszczał zagadki. Ponieważ kiedy to wyszło na jaw i autor został nie tylko skazany, no po prostu był już w więzieniu. Jego fani zaczęli ponownie czytać jego inne powieści i właśnie odkryli, że autor wielokrotnie przyznawał się do tej zbrodni. Co więcej, w internecie można znaleźć fragmenty jego wypowiedzi, na przykład w wywiadach, w których mówił wprost, że to zrobił, albo żartował, że wie, jak wykopać dół i wie, jak schować ciało, żeby nigdy nie zostało odnalezione. Uznaje się, że gdyby jego wydawca wtedy nie odrzucił maszynopisu i wydał jego książkę, autor wpadłby od razu, ponieważ w treści jest po prostu przyznanie się do tej winy. Jednak dopiero kiedy Richard już był w więzieniu, wydawca ponownie do niego przyszedł i powiedział, że hej, tym razem to wydajmy, i autor odmówił. Jednak w dwa tysiące siódmym roku książka została wydana. I tu jest taki bardzo według mnie niesprawiedliwy fragment, ponieważ nie tylko autor dalej pisał i wydawał swoje książki również po wyjściu z więzienia, ale morderca swojej żony, wcześniej jej przez lata kat, przesiedział w więzieniu dwa lata, a potem był wolny i był popularny, bardzo popularny, ponieważ cała historia miała taką dopałkę w jego popularności i sobie już jako wolny człowiek zmarł w dwa tysiące szesnastym roku w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Krystian Bala i Amok jest to zapewne i autor, i książka, o której już mogliście słyszeć. Książka miała dwa wydania. W pierwszym wydaniu była to najpopularniejsza pozycja wydawcy, który specjalizował się do tamtej pory jedynie w książkach takich naukowo-polonistycznych czy w samych testach, a drugi wydawca wydał książkę ponownie w dwa tysiące siedemnastym roku. Jednak trafiłam na informację, której niestety nie jestem w stanie potwierdzić, ale podobno był to model self-publishing, czyli po prostu autor za wszystko płacił. Książka ma bardzo mieszane recenzje i tak jak w wypadku ostatniej, o której, w sensie tej, o której przed chwilą mówiłam, nie zamierzam czytać Amoku i nie zamierzam wspierać autora. Na Lubimy Czytać ma opinie dosyć mieszane i taka średnia ocena to trzy na dziesięć.
I tutaj ludzie się nie zgadzają. Podobno w tej książce język jest taki bardzo dziwny, filozoficzny, jest dużo przekleństw i niektóre osoby uważają, że po prostu coś jest nie tak z autorem i jego stylem, a inne uważają, że jest to specjalnie zamierzone. Co do książki, to sąd, czy raczej biegli uznali, że ciężko jest jednoznacznie powiedzieć, czy jest to prawdziwy zapis zbrodni, ponieważ autor książki obecnie odsiaduje dwadzieścia pięć lat wyroku za zamordowanie Dariusza J., który był domniemanym kochankiem żony autora, który totalnie przypadkowo został zamordowany w taki sam sposób jak bohaterka Amoku. Jednak biegli uznali, że mogło tutaj dojść do zwyczajnego przypadku. Ale dlaczego w takim wypadku mówię o Amoku? A mianowicie, że gdyby nie książka, to policja nigdy by nie wpadła na trop autora. Autor opisał prawdopodobnie, bardzo ważne słowo, prawdziwą zbrodnię, którą sam popełnił, wydał tą książkę w self-publishingu, ponieważ według internetu nikt nie chciał tej książki wydać i sam na siebie doniósł. Książka jest oficjalnie wycofana ze sprzedaży, nie dostaniemy jej w księgarni, można ją kupić z drugiej ręki albo trafić na nią w antykwariatach, w internecie osiąga koszty kilkuset złotych. Oczywiście sama zniechęcam do kupienia tej książki. Co więcej, powstał film, który nie tyle opowiada o książce, czyli nie jest oparty na historii z książki, ale jest oparty na historii autora i tego całego amoku, który wokół tej książki siedział. I filmu również nie widziałam i również nie zamierzam go oglądać, ale również ma mieszane opinie. Daniel był początkującym pisarzem, a jego książka Róża i Lew była zaledwie nowelką, która według policji miała dziewięć stron i nigdy nie została wydana. Taka ciekawostka, Róża i Lew występuje również w pieśni Lodu i Ognia, ale te sprawy kompletnie nie są ze sobą powiązane. Książka, czyli Róża i Lew, opowiada historię nigeryjskiej prostytutki i jej klienta, który był w niej bardzo mocno zakochany i błagał ją, żeby zakończyła swoją e, karierę prostytutki, przestała sprzedawać swoje ciało dla innych mężczyzn, ponieważ był nie tylko zazdrosny, ale też uważał, że oni jakby ją zanieczyszczają. Jednak e, bohaterka tej powieści, powieści nowelki, e, nie zaprzestała i bohater ją zabił. Co więcej, ona nie mogła przestać być prostytutką, ponieważ miała na utrzymaniu swoją rodzinę, która pozostała w Afryce, której przesyłała pieniądze. Zarówno bohaterka, jak i prawdziwa ofiara Daniela nazywała się Antonia.
I w jaki sposób śmierć Antonii została powiązana z nowelką? A mianowicie w ten sposób, że została odnaleziona w jej mieszkaniu. Antonia, w przeciwieństwie do tej wersji książkowej, została zadźgana nożem. Według gazet dwadzieścia, dostała dwadzieścia ciosów, a ta wersja z nowelki została uduszona. Ciało tej prawdziwej Antonii zostało wrzucone do rzeki i zostało z tej rzeki wyrzucone, niestety nie do końca wiem w jaki sposób, rok później. I kiedy policja zaczęła dociekać, co tak naprawdę się stało, znaleziono tą nowelkę i powiązano ją z Danielem. Policja przyjęła, że ta, ta powieść, ta nowelka stała się takim makabrycznym prezentem, którą Daniel dał swojej ofierze. Po prostu jako takie ostrzeżenie, że zobacz, co się z tobą stanie, jeżeli mnie nie posłuchasz. Według gazet i portali internetowych Daniel miał fetysz, miał fetysz kobiet czarnoskórych, zwłaszcza Nigeryjek. I przez to, że wiele szczegółów z jego powieści, książeczki było prawdziwych, nie tylko ulica, na której pracowała czy żyła jego ofiara, ale też wszystkie imiona i pogróżki tak się spinały z rzeczywistością, że po prostu uznano, że to nie jest przypadek. Zarówno autor i jego adwokat utrzymywali, że to totalny zbieg okoliczności i prawdziwymi sprawcami są osoby powiązane z mafią, a dokładniej osoby, które wykorzystywały kobiety jako prostytutki i że Antonia właśnie chciała przestać być prostytutką, ale wiedziała za dużo, dlatego została zamordowana. Daniel został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia i dwa lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, uciekł z tego więzienia, ale na szczęście został złapany i teraz odsiaduje swój wyrok. Autor napisał też drugą książkę, której tytuł można przetłumaczyć na Bransoletkę z korala lub koralową bransoletkę i również ta historia posłużyła jako dowód w sprawie. Tak naprawdę dzisiejsze trzy książki, czy raczej dzisiejszych trzech autorów, to sprawy, w których zostały opisane prawdziwe zbrodnie. Jeżeli chcecie, przygotuję zestawienie autorów, którzy po prostu mają kryminalną przeszłość, do której się przyznają lub do której zostali zmuszeni, żeby się przyznać. I chętnie po prostu o tym nagram, ale dzisiaj właśnie chciałam się skupić na tych historiach, w których mordercy nie zostaliby schwytani, gdyby sami nie opisali swoich zbrodni. Dajcie znać, czy słyszeliście o tych historiach, może znacie jeszcze jakąś inną, która by pasowała do tego zestawienia. W takim wypadku zrobimy część drugą. I na dzisiaj to tyle. Widzimy się następnym razem, no chyba że podróżujecie w czasie, to już się widzieliśmy. Biziaki!